Uciekła mi twarz z obiektywu.
To będzie cięcie.
Gdzie? Do, do kamery.
Do kamery, no. Oni do mnie przyszli i powiedzieli, że mają pomysł na nakręcenie filmu, że nie ma na to kasy i trzeba to zrobić dzisiaj. I ja nie byłem taki głupi, jak, na jakiego wyglądam i się zgodziłem. Jeszcze raz. Nie żałuję.
Ty, ale graj trochę, że czekasz, a nie tak kurwa siedzisz i co?
Cała Polska żyła pawulonem.
Proszę pana, Pawulon.
A, no dobrze, biorę.
Sklep zoologiczny był ustawiony, mieszkanie prywatne, no to było ustawione. I ja załatwiłem agencję pogrzebową.
Dzień dobry.
Mm, miałem kiwnąć głową.
No to ileż ty to kręcisz?
Całą twarz w keczupie masz mieć. I to jest warunek twojego udziału w tej scenie. Czy oddasz mi się odlać?
A na włosy, możesz mu na włosy, bo ta
Mogę.
Na włosy tak.
sama twarz to jest na nic.
Co?
I tak masz krótkie.
Kurwa, dajcie to, bo wy jak mnie zaraz upierdolicie, to...
Brudną deskę? Budżet jakiś był, musieliśmy kupić mięso.
Teraz nie będzie wyglądało jak mięso, a tak to wyglądało jak taki cały kawał.
Także tam ze dwanaście złotych poszło na ten film na pewno.
Hubert, słuchaj mnie. Cały czas stąd, bo ja Michała wciągnę ze dwa razy, żeby było tak, że on się tu pojawia, znika.
No chyba więcej chyba...
A jak ty żeś tu wszedł, no to trudno, żebyś mnie nie sfilmował, to jak ja mam go wciągać?
Musisz stąd, tylko stąd.
Krew to ketchup. To było chyba w mieszkaniu, także ketchupu nie trzeba było specjalnie kupować.
Nie myłem się.
Weź mu bryznij jeszcze.
To będzie kręcone przez szybę i ty w tym momencie...
W ogóle mają dobre pomysły. Włączysz telewizor, oglądasz pół minuty, nie wiesz, o co chodzi, ale już się śmiejesz. To znaczy, że nie przełączysz się na inny kanał.
Nie uda się to scena, no mówię ci, że się nie uda.
No wygrali konkurs przecież, prawda?
To będzie Michał.
Żyjesz?
No i oni są sławni, a ja, prawda, kręcę filmy dalej.
O matko.